Tristan, nie mogłem nie zauważyć, że ciągle powtarzasz hasła z parodii Team Four Star.
Niech cię szlak napa!
Tak, tak, to zabawne i w ogóle, ale pomyślałem, że muszę cię ostrzec. W tej dzielnicy, jeżeli ktoś powtarza teksty z parodii, które nie zrobił littlekuriboh, ktoś jakby łamie im kolana. Z pomocą klucza.
E, niech cię szlak napa?
A konkretnie tego klucza.
Nie, kim jesteście ludzie i czego ode mnie chcecie?
Jesteśmy tu po twoją najrzadszą kartę, Joey Wheeler, a teraz oddaj ją!
O matko, co teraz zrobić? Co teraz zrobić?
Weź wszystko, co chcesz. Weź wszystko, co chcesz. Weź wszystko, co chcesz. Weź wszystko, co chcesz.
Weź wszystko, co chcesz.
<laughs>
Nie, niech was diabli obłudne japońskie instruktorki aerobiku.
Bawcie się dobrze bez opieki swoich rodziców, dzieciaki!
Gdzie jesteśmy, Joey? Dokąd mnie dziś zabierasz, braciszku?
Cóż, to była twoja wina, że nasi rodzice się rozwiedli, więc postanowiłem, że zostawię cię samą na pastwę losu.
Jesteś taki zabawny, braciszku.
Ja wiem. Dobra, siostro, to jest twój nowy dom. Jedyny problem jest taki, że nie ma w nim łazienki, ale sądzę, że możesz używać oceanu. No wiesz, na kupę i tak dalej.
Ale co będę jadła?
Zawsze możesz jeść meduzy.
Przecież mam uczulenie na meduzy.
Zamknij się i jedz swoje meduzy.
Co? Nawet Czarek z bankowości?
Szczególnie czarek z bankowości.
To doprawdy dziwne. Zastanawiam się, co za tajemniczy osobnik mógłby zabijać naszych pracowników. A co o tym myślisz, El?
Myślę, że to był Kira.
Och, zawsze to powtarzasz.
Joey, twoja siostra się o ciebie zamartwia. Co się z tobą działo do licha?
Ehm... Nie... Nie.
Dwóch chłopów mnie napadło. Dwóch chłopów mnie napadło. Dwóch chłopów mnie napadło. Dwóch chłopów mnie napadło.
Dwóch chłopów mnie napadło.
Więc zjednoczymy siły, Bakura, i razem użyjemy naszych połączonych mocy, by zrobić Yugiemu nową dziurę.
Co to do diabła jest dziura?
Co?
To, co przed chwilą powiedziałeś, co to jest?
Dziura?
Tak, to.
Cóż, to oczywiste, nieprawdaż?
Oświeć mnie.
Cóż, ta dziura, którą się je.
Czyli masz na myśli pochwę.
Oczywiście, co innego mógłbym je?
Nie wiem, tyłki?
E, już po raz ostatni nie biorę udziału w tego rodzaju idiotyzmach. Ja jem tylko pochwy, ponieważ jestem hetero. Uuu, patrzcie na moją heteroseksualność.
Dobra, czyli chcesz przez to powiedzieć, że zrobimy Yugiemu Moto nową pochwę.
Ehm, To, to właśnie miałem na myśli.
Nie zdawałem sobie sprawy, że ma starą pochwę.
A, zamknij dziób, Bakura!
Pocałuj mnie w dupę, Marik.
Ale przecież tam jest kupa!
Bakura! Bakura! Obudź się, Bakura!
Co? O co chodzi? Co może być tak cholernie istotne, by mnie gwałtownie potrząsać, kiedy leżę chory w łóżku szpitalnym?
Właśnie miałem swój pierwszy udany ruch jelitowy od dwóch lat! Hurra! O, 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 la Boga!
Moje gratulacje. Teraz miałeś drugi.
Patrzcie na to, ludziska! Właśnie znalazłem pilot do muzyki Duka.
Co? Hej, oddaj to!
Teraz mogę zmienić jego muzykę, na co mi się tylko podoba. Hmm, zbyt chwytliwa. Zbyt metalowe. Zbyt Disneyowa. Zbyt cukierkowa. Zbyt staroświecka.
Nie, czekaj, to mi się podoba.
Zbyt białe. Zbyt japońska. Nawet nie wiem, co to jest. Ej, to jest doskonałe! Uwielbiam tą piosenkę. Au, moje kolana!
Jejku, zastanawiam się, kto mógł połamać Tristanowi kolana. Z pomocą klucza. A konkretnie tego klucza.
Myślę, że to był Kira.
Zamknij się, El.